Come on, baby, come on! Come on! Z tych starszych jest samiczka.
Jest, jest, kurwa.
Come on! Witamy wszystkich hodowców. Lata. Come on, baby, come on! Come on, baby, come on! Trzynastka. Come on, Niunia, come on! Kap, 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 kap! Chodź! Chodź, Niunia! Come on! Z tych starszych. Krzysiek, z tych starszych. Come on, Niunia, chodź! Chodź, Niunia. Chodź! Come on! Schodzi?
No.
Come on! Come on, Niunia, come on! Come on! Come on! Jest pierwsza.
Jest, pierwsza. Pierwsza jest, ale straciła troszeczkę.
Witamy, przepraszamy za, za ten trochę, żeśmy tak opóźniali, że czekaliśmy na gołębie, ale już pojawiają się. Pierwsza jest.
Ale ładny czas.
Ładny czas, nie? O, powiem, że tak, o czwartej były wypuszczone, dopiero po południu.
Ładny, trzydzieści osiem.
I czekamy na następne.
sto trzydzieści.
dwadzieścia pięć daliśmy, sto trzydzieści dwa kilometry. Warunki się trochę zmieniły. Pozwolili wypuścić, także czekamy. Gratulacje Rafałowi. Kurde, Rafał zrobił dzisiaj super robotę. I czekamy, no. Ale ładnie z kierunku przyszło.
Aj, pięknie! Ale ona będzie pierwsza, zobaczysz.
Oderwała się, no. No.
Ona pięknie ma.
Czyli to jest zero cztery z tego co widziałem. To nie nie. Toczka, toczka mała mi.
To jest...
Chodzą.
Co? Tak.
Chodzą. Toczka, toczka mała mi. Ale nakarmili je. Zobacz.
Tak, ale pięknie.
Mała mi. Krzysiek u nas na locie dzisiaj. Emocje są, kochani. Czekamy na następne. Zobaczymy, czy ona tak się oderwała.
Ale to, to, to oderwała się.
No.
Ona to, to zobacz, godzina trzydzieści osiem.
No, godzina trzydzieści osiem.
No.
Andrzejku, widzisz, jak ci mówiłem, że o szesnastej dopiero wypuszczą, a ty pojechałeś do domu. Mieliśmy tutaj gościa Andrzejka. Andrzejku, no przepraszam cię, że tak wyszło, ale czekamy. I teraz najlepiej, żeby, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, czy ogólnie czołówkę, ja zawsze czekam, żeby był ten gap taki, żeby była taka przerwa. No my czekamy. Ale pięknie przyszła z kierunku, ty, oderwała się, no.
No, przyszła z kierunku, no.
Pomyliłem się, myślałem, że to trzynastka, wiesz, taką miałem.
To zero czwórka.
A to zero cztery. To tam idzie. Chodź, zobacz. A nie. To jest nie.
Ale z tych starszych.
No.
Nie wiem, jak one robią robotę. Ile tam było? Godzina trzydzieści osiem.
Tak.
No dobrze.
Teraz może wpaść więcej, wiesz?
Ale fajnie oderwałeś.
Mhm. Nie, pierwsza szpica przyszła, nie?
Nakarmili je w kabinie. Ona pełna jest, ona nawet nie chce jeść. Także kochani, w końcu zaczęliśmy ten sezon z młodymi. Sorry, bo tak trochę kurde słońce mi tutaj wali przy ten. Postawiliśmy specjalnie trochę wyżej ten stan, żebyście widzieli też przylot. Czekamy na następne. Rafał, jeszcze raz, super kurde dzisiaj lot u ciebie.
Dziesiąte miejsce.
No, dziesiąty tam gołąb, kurde, my jesteśmy z, z Krzyśkiem pod wrażeniem, że tak powiem. No i lepsze loty na pierwsze miejsca na pewno nadejdą, ale najważniejsze, że masz wszystko w domu, nie? Także to jest super. Ta przesiedziała, oby tyle nie przesiedziała, że... Ale zobaczymy. Nie ma na razie co gdybać. Czekamy, kochani. Także... No ale pięknie przyszła z kierunku stąd, nie?
Ale pięknie przyszła. Tak jak ci mówiłem, kurwa, u mnie też tak było, nie? Że pierwsza przychodziła, jedna, nie? Później może być tam piętnaście minut przerwy. Ona może, może być szpicą lepsza, nie?
Nie no, zazwyczaj tak jest, jak jest pierwszy, no to wiesz.
No ale to może być kurwa druga mama i...
No.
Ładnie przyszła. Ale w formie przyszła. W formie.
No. Jeszcze powiem taką ciekawostkę, ta zero cztery, ona mi się zawiesiła na jakimś treningu, pamiętam. Nie, nie było chyba ze trzy czy cztery dni, coś tam, ale na karmieniu była tym samym i ona tak się obudowała, ale kojarzę tą samiczkę.
No.
To będzie czuło. Jeszcze powiem tylko taką ciekawostkę, że nasz klub, z którym lecimy, on jest na północy. Większość gołębi tam poszło pięćset czy sześćset gołębi poszło na tamtą stronę.
Jest, jest, dwie sztuki.
Nie? Come on! A, jest późniak tutaj. Come on!
No.
Jest Krzysia! Jest twoja Krzysiu.
Jest, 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 jest.
Come on, baby! Come on! Zobacz, to jest jakby na locie nie było.
Tak, jest.
Come on!
Yeah! Nie liczyłem na nią.
Come on, baby! Come on! Come on! Nie do mnie, nie do wiaderka, tu! Późniak patrz, zobacz.
Tak, późniaczek.
Come on! Krzysia, skocz! Jest i Krzysia, Krzysia młoda sobie wybrał taką faworytkę.
<laughs> Brawo, a ja tak.
Jest. Ale zobacz, późniak, kurde, dał radę, nie?
No, późniaczek.
Poszedł do wody.
O, troszeczkę dostał ten późniaczek, nie?
Ale na to twoją Krzysię obstawialiśmy, nie?
No.
No.
<laughs>
Dobra, fajnie. Ale dał z siebie. Ten rozłożony, poszedł do pojnika. No, z tych późnych dała radę.
No. Ona przyszła, y, y, mógł ten późniaczek na ogonie przelecieć, nie?
No, ra, razem się trzymały.
Nie? Ale dał radę, nie?
No.
Bo ona pierwsza szła, nie?
No, dał radę. Tak, no. Ale ja się cieszę, że wybrałeś to i zobacz, kurde, nie?
<laughs> Trzecia.
No.
Mogła być druga.
Druga, wiesz. Ale z kierunku szły, nie? Bo ty widziałeś, nie?
Z kierunku, z kierunku.
Fajnie, że się oderwały, nie?
No, tak.
Czekamy na następne. Ale fajnie jest. Szkoda, Andrzejku kochany, że nie macie, bo emocje by były jeszcze większe. No fajnie, że jest późny, kurde, to jestem fajnie zadowolony. Ale samiczki. Samiczki. Ja obstawiałem bardziej na, na samczyka tego jednego. Nie?
No to jest pierwszy lot.
Tak.
Nie o czym. Trójeczkę masz.
Jaki to był czas? Czy trzydzieści?
Nie. To było czterdzieści cztery. Ale zobacz, jaka sporo, nie?
Ta wyrąbała coś.
No, taki gapik spory.
No. Ale młody dał siebie widać.
No tak, młody dostał trochę.
No. Ogólnie, kochani, ciężkie loty dzisiaj na Anglii. Rafałowi fajnie poszło, bo wypuścili też tam wcześniej. Czy słuszna decyzja, czy nie? Mi się wydaje zawsze słuszna, że po południu jednak te młode ciągną do domu. Zobaczymy. Kochani, my się żegnamy. Chcemy tak w spokoju dzisiaj też z Krzyśkiem tutaj sobie obejrzeć ten lot. Pierwsza trójka odbita, fajnie mi się wydaje. I czekamy na następne. Jeszcze raz pozdrawiamy Ciebie, Andrzej, szkoda, że Ciebie tutaj nie było. Także kochani, do następnego lotu i pozdrawiamy z hodowli Adam i Lukas Kozioł. Jest super i będzie super.